Dzisiejszy odcinek jest dla graczy, którzy lubią urozmaicić sobie rozgrywkę, czasami ją ułatwić, czasami ją utrudnić, generalnie wspomagać się różnymi zewnętrznymi stronkami, a więc po prostu trzy strony, które musi znać każdy gracz FIFA 23, FIFA każdej i niedługo EA Sports FC. A więc pamiętajcie, łapeczka w górę, zapraszam na strefę karier, a także oczywiście na mój drugi kanał More Biruteqq, na którym macie serię z kariery, po prostu gameplay. No i to tyle, jeśli chodzi o początek i przechodzimy do odcinka. A więc zaczynamy od strony, która kiedyś była moją inspiracją, jeśli chodzi o odcinki na tym kanale, Careermodetips. Bardzo fajna stronka, właściwie przydatna do wszystkiego. Mamy tutaj kilka zakładek: Tips, Challenges, Guides, Stories i tam dwie mniej ważne. No i zacznijmy sobie od zakładki Tips. Jak widzicie, Tips, czyli takie poradniki, między innymi właśnie jak utrzymać realistyczną karierę w League One i League 2. Następnie wiele fajnych artykułów, jeśli chodzi o talenty z danych państw, na przykład Czechy. Mamy tutaj najlepsze talenty do Road to Glory. Mamy różne tipy do każdej ligi, jakiejś tam ważniejszej. Do tego najlepsze sposoby, by znaleźć generowanych zawodników, czyli regenów. Talenty z Norwegii, kolejne talenty do karier Road to Glory, najlepsze slidery nawet do FIFA 22, duety rodzeństw w FIFA 22, oczywiście to wszystko pasuje też do FIFA 23, ale no na przykład ten artykuł moim zdaniem bardzo ciekawy, bo wchodzimy sobie tutaj, no i zobaczcie, mamy tutaj listę, no i bardzo fajną karierę można zrobić dzięki temu, właśnie dzięki tej stronce, bo możecie ściągnąć do jednego zespołu na przykład właśnie Ryana i Stevena Sessegnona, albo Giuliano i Giovanniego Simeone. Do tego jeszcze trenerem będzie oczywiście Simeone z Atletico, a więc to jak najbardziej fajne, przydatne. Następnie mamy challenge, czyli oczywiście wyzwania, na przykład Paul Gascoigne Player Career Challenge. No i oczywiście wszystko bardzo fajnie wytłumaczone po kolei, jaka jest geneza, jaki jest cel na tą karierę. A oczywiście linki do stron macie w opisie. Mamy na przykład dalej Create Your Club, pomysły na stworzenie klubu, jakiś klub bodajże z Anglii. Kolejne, jak widzicie, pomysły na stworzenie klubu w różnych państwach, od Holandii po Anglię, po widzę tutaj Portugalię, a więc wiele różnych państw. Challenge tylko z regenami, co również brzmi ciekawie dla osób, które te regeny lubią. Las Vegas FC, również ciekawy pomysł na stworzenie klubu w MLS-ie. Tutaj bardzo fajny artykuł o najlepszych wonderkidach, których kariera nie wypaliła i warto zostać po prostu i warto po prostu rozpocząć nimi karierę zawodnika i po prostu pomóc im wyjść. Kilka różnych takich mini challenge'ów. No i generalnie bardzo fajnie to jest wszystko opracowane, bo na przykład oprócz stworzonych klubów mamy też prawdziwe, czyli jak tutaj na przykład challenge z Tottenhamem. Jaki jest nasz cel? Przede wszystkim właśnie trofea. No i generalnie opisane tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy. Daniel Levy, czyli oczywiście właściciel Tottenhamu, opisane jaką jest osobą, co możemy robić, no i to ściśle ustala nam po prostu Warunki, których musimy się trzymać. Moim zdaniem stronka bardzo fajna, obczajcie sobie ją dokładnie. Mamy tutaj jeszcze zakładkę Stories, zakładkę Guides, a więc to wszystko warto sobie sprawdzić. Nawet Cracovia się tutaj załapała, a więc wiele ciekawych rzeczy. Polecam i lecimy do drugiej strony. No a drugą stroną jest FIFA Tracker. No i zanim do niej dokładnie przejdziemy, no to na ekranie macie moją karierę FC Barcelony z tej FIFA. Jak widzicie, jest tutaj kilku ciekawych piłkarzy. Navarrete, skrzydłowy to jest oczywiście wychowanek. Na ataku Haaland, jest Bernardo Silva, Pedri, Araujo, De Ligt nawet, jest Grimaldo. Wszyscy zawodnicy jakoś tam się rozwinęli. W każdej karierze oni oczywiście rozwijają się inaczej. W każdej karierze prowadzone są inne transfery przez bota. No i teraz właśnie przyda się ta stronka FIFA Tracker. A mianowicie, po pierwsze logujecie się i wchodzicie w My Careers. No i tutaj uploadujecie sobie jakąś swoją karierę, którą chcecie dodać. Czyli klikacie sobie po prostu tutaj, żeby wrzucić właśnie plik. Tutaj jest oczywiście wszystko fajnie wytłumaczone. W dokumenty FIFA 23 Settings i wybieracie daną karierę, dany plik kariery. No i następnie, gdy już to wczytacie, no to wchodzicie sobie w jedną z trzech zakładek, na przykład Players. No i tutaj mamy najlepszych zawodników w tej karierze, w waszym save'ie. Wygrywacie save'a i dzięki temu możecie znaleźć właśnie takich graczy. Jeżeli nie wiecie, czy wasz zawodnik jest najlepszy, no to możecie to sprawdzić. Jeżeli nie wiecie, jakiego zawodnika ściągnąć na daną pozycję, to również możecie to tutaj sprawdzić. No i jak widzicie, mamy tutaj bardzo fajnie pokazane tabele. Wielu zawodników Barcelony z mojego składu, Ter Stegen na czwartym miejscu, jest jakiś Enzo Couturier w jakimś dziwnym klubie, no i zobaczcie, totalnie o gościu nie wiedziałem, no a teraz mogę go ściągnąć teoretycznie, więc bardzo fajnie. I na przykład Phil Foden, siódme miejsce, 92 overalla, więc jeżeli chcecie znaleźć fajnego zawodnika, nawet Rigena, no to ta stronka jest do tego idealna. Oczywiście jest to dużo ułatwienie, ale kto lubi, możecie sprawdzić sobie Free Agents, wolnych zawodników najlepszych. No i jest tutaj na przykład Carlos Ramos, cofnięty napastnik z Brazylii, 21 lat 88, Casemiro 88 overalla. No i generalnie wszyscy zawodnicy, którzy są wolnymi zawodnikami w waszej konkretnie karierze. Od najlepszych do najgorszych można sobie fajnie znaleźć. Następnie Generated Players, wszyscy wygenerowani zawodnicy przez FIFA, czyli Regeny, od najlepszego do najgorszego. No i nawet mamy tutaj Polaka. Overall 85, Przemysław Wilk. Także bardzo, bardzo fajne, przydatne. Przyznam się, nie korzystam, bo ja nie lubię takich ułatwień, ale jeżeli ktoś lubi, no to jest to coś idealnego właśnie dla takiej osoby. Jest oczywiście zakładka Teams. No i tutaj po prostu posegregowane od najlepszego zespołu do najgorszego. Barcelona moja, jak widzicie, na pierwszym miejscu, ale jeśli chodzi o wartość klubu, no to na pierwszym nie jest, bo jest dopiero na szóstym. No a bardzo wysoko jest Leicester.
Mimo tego, że to overallowo nie wygląda dobrze, więc nie wiem, czemu jest tak drogie. Jest jeszcze oczywiście zakładka Youth Squad, tutaj po prostu są moi zawodnicy. Akurat to nie wiem, do czego mogłoby służyć, no jest potencjał pokazany dokładnie, a więc może to się jakoś przydaje, aczkolwiek jako ciekawostka również coś takiego jest. No i zakładka Your Team, czyli po prostu też wszystko fajnie pokazane, jakich mamy rywali, kiedy klub został założony, ile jest wart. No transfer budżet akurat się nie zgadza. Mamy jakieś tutaj inne Youth Development, na ile oceniony, Prestige na ile i tak dalej, kapitanem to jest, no to wszystko akurat jest w FIFA, może nie wszystko, ale większość, no ale mówię, pokazuję Wam po prostu, co ta stronka potrafi, a potrafi jeszcze między innymi obliczyć potencjał Waszego zawodnika. Na przykład wklepujecie sobie właśnie FIFA, jaką używacie, waluta, pozycja, u mnie na przykład będzie to bramkarz, jego wartość to załóżmy będzie 600 tysięcy, no a overall powiedzmy ma 60, lat ma 16, no i zobaczmy, ile w tym przypadku nasz bramkarz będzie mieć potencjału. No i jak widzicie, potencjał to 80. No i w taki oto sposób możecie obliczyć, czy dany junior Wam się przyda, czy jest do wyrzucenia. Ten akurat prawdopodobnie w takiej karierze byłby do wyrzucenia. Trzecia strona, a właściwie strony, to strony raczej dosyć znane, a mianowicie m.in. Sofifa, FIFA Index, a także FIFA CM, czyli oczywiście bazy danych właśnie kariery. Tutaj mamy po prostu wszystkich zawodników, ich potencjały, to w jakich klubach grają, do kiedy mają kontrakt, ile są warci, wszystkie informacje, które się Wam przydadzą, żeby danego zawodnika znaleźć i go kupić. A więc jeżeli nie wiecie, jakiego zawodnika kupić do czwartej ligi angielskiej na przykład, jesteście właśnie w takiej lidze, macie karierkę, no i nie wiecie, kogo kupić, chcecie znaleźć sobie jakiegoś zawodnika, który ma powiedzmy te 65 overalla, jest tylko i wyłącznie na przykład z Irlandii, i Anglii, Szkocji i tak dalej, reszty państw z wysp. No i po prostu to sobie możecie wybrać. Możecie wybrać jego potencjał minimalny, wiek maksymalny, minimalny, wzrost, statystyki, wszystko. Klikacie sobie submit, jeżeli wybraliście już konkretne tutaj filtry. No i wyświetlają Wam się zawodnicy, którzy po prostu pasują do Waszych wytycznych. No i dzięki temu możecie znaleźć każdego zawodnika, który jest w grze i po prostu dopasować go do swojego składu. Jest to oczywiście dosyć znane mimo wszystko wielu osobom, aczkolwiek nie wszystkim. A skąd wiem, że nie wszystkim? No chociażby potem, jak widzę, że po prostu ludzie na Discordzie na przykład nie mają pojęcia, że coś takiego istnieje, więc te trzy stronki akurat pewnie znane większości osób, ale i tak warto je tutaj umieścić dla osób, które troszeczkę karierę mniej ogarniają, a więc moim zdaniem akurat Sofifa najlepsza, ale pozostałe trzy stronki też macie w opisie, więc polecam. Ja czasami korzystam, jak mi się nie chce skautować, przyznam się. Z pozostałych rzadziej, z FIFA Trackera czasami, żeby sobie tak przeanalizować, zobaczyć, jak to wygląda w porównaniu do innych klubów, ale generalnie z tą FIFA, z tych wszystkich stron, które Wam przedstawiłem, korzystam najczęściej, chociaż w przeszłości z tej pierwszej Careermodetips korzystałem bardzo często, no i generalnie polecam wszystkie.
No i co? To było tyle. Dosyć nietypowy odcinek, ale mam nadzieję, że Wam przede wszystkim się przydał i też spodobał. Jeżeli tak, no to oczywiście zostawcie jakiś komentarz, łapeczkę w górę, subskrypcję. No i to tyle dzisiaj. Siemano.